Dzień dobry Państwu. Beata Tomczyk. Z raportu Molestowanie seksualne w obszarach kształcenia zawodowego, zatrudnienia i usług opublikowanego przez Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego wynika, że molestowanie seksualne w pracy jest zjawiskiem powszechnym. Do rozmowy zaprosiliśmy panią prezes PTPA, panią Karolinę Kędziorę. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Cieszymy się, że przyjęła pani od nas zaproszenie. Wśród uczestników badania zdecydowana większość, bo powyżej 80%, doświadczyła molestowania w kształceniu zawodowym, miejscu pracy i usługach. Najwięcej, bo ponad 90% ankietowanych doświadczyło molestowania w miejscu pracy. Czy sytuacja w ostatnich latach pogarsza się, czy to może ofiary po prostu zaczynają głośniej mówić o tym problemie?
Nie, sytuacja myślę, że jest niestety stabilna. Nie poprawia się ani nie pogarsza. Rzeczywiście bardzo dużo się zmieniło w ostatnim czasie pod tym kątem, że i to wychodzi nam z naszego badania, które przeprowadziliśmy w zeszłym roku, więcej kobiet wie, czym jest molestowanie seksualne, czyli nasza świadomość, wiedza się poprawia. Dzięki temu więcej kobiet pytanych o tego rodzaju doświadczenie przyznaje, że tak było. Zresztą my to badanie stworzyliśmy w taki sposób, że nie pytaliśmy, czy była pani molestowana seksualnie, tylko pytaliśmy o bardzo konkretne, różnego rodzaju sytuacje, które najczęściej występują i kobiety się do tego odnosiły. Ale to, co się poprawiło na pewno, to to, że identyfikują te sytuacje jako naruszenie prawa. A o ile takie sytuacje drastyczne, jakie również się zdarzają, jak na przykład gwałt, tutaj co do tego nikt chyba nie miał wątpliwości, że jest to forma molestowania seksualnego, no i przestępstwo przy okazji, ale już odnośnie takich sytuacji jak żarty w miejscu pracy o charakterze seksualnym, seksizm, czy na uczelni wyższej w stosunku do osób studiujących, czy w ramach korzystania z usług w restauracji, w sklepie. Tutaj ta świadomość jest coraz wyższa i kobiety coraz częściej wiedzą, szczególnie odnośnie miejsca pracy, że to jest działanie zakazane prawem. Gorzej jest na przykład z usługami, bo o ile wiemy, że jest kodeks pracy, który zakazuje molestowania, o tyle już wiedza na temat tego, że jest taka ustawa o wdrożeniu niektórych przepisów Unii Europejskiej w zakresie równego traktowania, jest wciąż bardzo niska. I to też miało swoje odzwierciedlenie w tych naszych wynikach badań.
A jakie mechanizmy, pani prezes, warto implementować w miejscu pracy, żeby przeciwdziałać niepożądanym zachowaniom?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Ono jest niezwykle ważne też w związku z tym, co nam wyszło w badaniach, bo to było jasne, że kobiety potrzebują, chcą zgłaszać sprzeciw, zresztą często w stosunku do tych, którzy zachowują się niewłaściwie, zgłaszają ten sprzeciw, czy to grymasem twarzy, czy mową ciała, czy wprost mówiąc, że sobie nie życzą, a ci bezpośredni sprawcy często niewiele sobie z tego robią. Stąd cała odpowiedzialność za sytuację jest na decydentach, czyli na przykład w miejscu pracy na osobach zarządzających firmą, czy na uczelni wyższej, na osobach, które organizują życie i kształtują kulturę studiowania. I ta prewencja jest niezwykle ważna też dlatego, że za to molestowanie seksualne, na przykład na podstawie kodeksu pracy, odpowiada pracodawca, a nie bezpośredni sprawca, pracownik, który dopuścił się zachowań. I tutaj muszę powiedzieć, że tych dobrych praktyk jest coraz więcej już u nas w kraju, więc nie musimy tylko sięgać po rozwiązania w innych państwach Unii Europejskiej. Pracodawcy coraz poważniej traktują problem, raz rozumiem, uwrażliwiając się na tematykę, ale myślę, że jednak przede wszystkim licząc pieniądze, straty, jakie wiążą się z chociażby utratem dobrego imienia, uszczerbkiem na wizerunku firmy. Stąd lepiej robić jak najwięcej, żeby minimalizować prawdopodobieństwo wystąpienia tych patologii, jaką jest molestowanie, które jest formą dyskryminacji ze względu na płeć. I tutaj to, z czym się najczęściej spotykam, to wewnętrzne procedury skargowe, ale nie jakiekolwiek, tylko tutaj trzeba bardzo zadbać o różne elementy tej procedury, żeby i to też zabiera czas, żeby pracownicy uwierzyli w to, że warto korzystać z tych procedur, że są bezpieczni, że nic im nie grozi, że będzie zachowana zasada poufności. Często do tych komisji, które rozpatrują skargi, zapraszani są eksperci, ekspertki zewnętrzni. Ja na przykład często jestem zapraszana do takich komisji po to, żeby pokazać pracownikom, że my tutaj dbamy o obiektywizm, że tu nie ma żadnego kolesiostwa, że staramy się rozwiązać problem. I to, co ja widzę na przestrzeni ostatnich lat, to po pierwsze dużo więcej skarg na molestowanie seksualne trafia do pracodawców, jak takie procedury są. I w ogóle tych skarg jest naprawdę sporo. I to, co też zauważam, to, że pracodawcy traktują to bardzo poważnie i naprawdę często nawet zwalniają dyscyplinarnie tych swoich najlepszych sprzedawców, menadżerów, dyrektorów, pomimo ich ogromnego wkładu merytorycznego, jednak ta kwestia molestowania seksualnego przeważa w podejmowaniu decyzji o tym, że musimy się rozstać z naszym pracownikiem. Poza tym jeszcze to, co jest coraz bardziej popularne i też się tym zajmujemy jako organizacja, Żeby utrzymywać naszą organizację, my komercyjnie wspieramy biznes, prowadząc różnego rodzaju szkolenia. Często to jest taki pakiet antydyskryminacyjno-antymobbingowy, który również odnosi się do tematu molestowania seksualnego, rzecz jasna. I tutaj taki dobry scenariusz to jest szkolenie od góry w dół, czyli najpierw dbamy o to, żeby kadra kierownicza miała lepszą wiedzę, zrozumienie, dlaczego w ogóle chcemy się tym zajmować i trzeba się tym zajmować, a potem szkoli się pracowników, najlepiej wszystkich, jak nie ma środków na to, żeby wszystkich na bezpośrednich warsztatach przeszkolić, firmy kupują e-learningi, które też są jakąś formą edukacji, podnoszenia świadomości, różnego rodzaju webinary, ale też to, co jest bardzo dobre, szczególnie i wskazane w przypadku molestowania, to ankiety anonimowe najlepiej. I oczywiście na podstawie anonimowej informacji o tym, że dochodzi do molestowania, nie można prowadzić wewnętrznego postępowania ani nikogo zwalniać, ale z takich ankiet pracodawca czy uczelnia może się dowiedzieć, czy coś złego się dzieje, czy ten temat w ogóle jest ważny w naszej instytucji. I wtedy można różnego rodzaju dedykowane temu tematowi działania prewencyjne, edukacyjne przygotowywać.
A dlaczego kobiety są głównymi ofiarami? Może wśród nich są też i napastnicy? Czy w ogóle wzrasta udział kobiet jako napastników?
To jest bardzo <laughs> ciekawe pytanie, ale chętnie na nie odpowiem, bo to jest tak, że to nie jest tak, że w naszą naturę kobiet jest wpisane to, że to my doświadczamy częściej molestowania, ani nie jest tak, że to z natury mężczyźni są tymi predatorami. W molestowaniu seksualnym chodzi o władzę. Bardzo często w ogóle nie chodzi o seks, tylko chodzi o pokazywanie, kto tu rządzi, kto jest najważniejszy. A żyjemy w takim społeczeństwie, w takim świecie, gdzie wciąż mężczyźni są na dużo mocniejszej pozycji, po prostu. Nawet jak patrzymy w biznesie na, nie wiem, składy zarządów firm, na to, jak dużo kobiet zajmuje stanowiska kierownicze, to nie znaczy, że ich tam nie ma, ale jednak ta przewaga zdecydowana, i to nie są moje przypuszczenia, tylko to wynika z badań, nie tylko w Polsce, mężczyźni są na dużo mocniejszej pozycji, stąd w związku z tym, że ta władza jest po stronie mężczyzn, to oni częściej mają okazję, żeby jej nadużywać. Do tego jeszcze dochodzi socjalizacja, czyli to, jak wychowywane są wciąż częściej kobiety, czyli na grzeczne, układne, nie robiące problemów i mężczyźni, gdzie jakby wręcz chwalona i wzmacniana jest taka postawa chłopca, który jest łobuzem, który po prostu rozrabia, ale jest taki uroczy. No tu jakoś to bardzo upraszczam, ale to naprawdę ma przełożenie na całkiem poważne sytuacje w życiu dorosłym i sprzyja temu, że jednak ja nie widzę tego, żeby Czyli wyobrażam sobie, że jeżeli w tym naszym dążeniu do równouprawnienia rzeczywiście te nasze pozycje społeczne będą porównywalne, to pewnie tych osób, które nadużywają władzy, będzie podobna liczba między kobietami co mężczyznami, ale bardzo jesteśmy daleko od tego momentu i to wynika z mojego doświadczenia też zawodowego, więc na ten moment jednak ten problem molestowania seksualnego to jest problem, który dotyka przede wszystkim kobiety, a sprawcami najczęściej są mężczyźni.
Czy ofiary w Polsce mają problem z postawieniem się molestującym? Czy zgłaszanie problemu i przeciwdziałanie wciąż są tabu?
To jest ogromny problem, ale teraz sama z wielkim zainteresowaniem przyglądam się temu, co się dzieje w tym temacie, a na co dzień z tym pracuję, więc mam taką możliwość, ponieważ no właśnie, w związku z tym, że kobiety coraz więcej wiedzą, to jednak częściej zdecydują się na zgłaszanie skarg. I co więcej, takie nowa sytuacja, dosłownie na przestrzeni ostatnich 2 lat miałam co najmniej kilka takich, gdzie skargi do pracodawców czy na uczelniach wyższych składają nie pojedyncze kobiety, tylko na przykład 7 kobiet, 10 kobiet. Czyli to pokazuje, że takim elementem, który bardzo wspiera reagowanie i zgłaszanie sprzeciwu, jest poczucie, że nie jestem sama. A kobiety bardzo często i długo czuły się samotnie, dlatego że wstydziły się o tym opowiadać, bo też uważały, że może ja coś źle zrobiłam, może nie powinna, może coś jest ze mną nie tak, czyli szukały winy w sobie zamiast tych, którzy naruszali ich prawa. A teraz coraz odważniej ze sobą rozmawiają i dzięki temu częściej reagują. Ale to nie jest wciąż bardzo proste, dlatego że to jednak jest cały czas inicjatywa oddolna częściej. I oczywiście z jednej strony widzę zwiększającą się ilość pracodawców, którzy stosują prewencję, czy są też takie pojedyncze uczelnie wyższe, które robią takie rzeczy, ale z drugiej strony jednak to nie jest taka zmiana systemowa, która sprzyjałaby temu, żebyśmy mieli jakąś znaczącą poprawę sytuacji kobiet właśnie, które czują się molestowane seksualnie. Więc tutaj oprócz tego, że ja niezmiennie od lat zachęcamy pracodawców do tego i uczelnie wyższe, i usługodawców do tego, żeby stosować prewencję, to jednak tutaj różnego rodzaju rozwiązania na poziomie ustawodawstwa, działania państwa, które ma na to środki, pieniądze. My jesteśmy trzecim sektorem, mamy bardzo ograniczone możliwości. Ten projekt, w ramach którego teraz zajmujemy się molestowaniem seksualnym, jest finansowany na kilka lat, to nie są jakieś potężne pieniądze. Natomiast wyobrażam sobie, że jeżeli państwo by się na poważnie zaangażowało w edukację antydyskryminacyjną, bylibyśmy w zupełnie innym miejscu i ja ciągle liczę, że ten proces tak na poważnie się w końcu kiedyś rozpocznie, czy kiedyś, jak najszybciej, bo tego bardzo potrzebujemy. I to też pokazują te wyniki badań. Naprawdę, to jest zatrważające i tutaj w tym naszym badaniu wzięło udział 164 kobiety. Wypełniły ankiety, takie bardzo szczegółowe, pogłębione i 10 kobiet wzięło udział w takich wywiadach, czyli tam już to były takie dłuższe rozmowy. I ktoś mógł powiedzieć, że to jest niewielka grupa, ale też mamy takie poczucie, po pierwsze, że wzięły udział w tym badaniu kobiety z całej Polski, po drugie jest tak, że te wyniki naszego badania, one bardzo korelują z innymi badaniami, które były prowadzone zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. I chociażby w 2014 roku było takie duże badanie Agencji Praw Podstawowych Unii Europejskiej i tam wyszło, że badano kobiety powyżej 15 roku życia, czyli tak naprawdę już też dzieci, no bo to są młodzież, ale no dzieci jednak. I okazało się, że te wyniki były te parę dobrych lat temu dokładnie takie jak nasze, czyli tam było to, zdaje się, 90% kobiet, które były badane na znacznie większą skalę niż w naszym badaniu, mówiło o molestowaniu seksualnym, również w formie żartów i takich tych sytuacji, które bardzo często są bagatelizowane, uznawane za zbyt błahe, żeby reagować. Też Polska Fundacja STER prowadziła takie badanie też kilka lat temu i dokładnie wyniki były takie same. CBOS zajmował się tym tematem, ale to już jeszcze wcześniej i cały czas jakby te badania wszystkie potwierdzają, że poziom naruszeń cały czas jest na tym samym poziomie, czyli niestety oznacza to, że mimo tej zmiany świadomości kobiet wciąż z tym się spotykamy. A to, że nam w obszarach usług czy kształcenia zawodowego wyszło, że tych zdarzeń jest mniej, myślę, że niekoniecznie świadczy o tym, że w praktyce nie mamy tutaj takich dużych wyzwań. To też świadczy o tym, że kobiety rzadziej tutaj wiedzą, że poza miejscem pracy w ogóle są chronione prawem przed tego typu sytuacjami.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Pani Karolina Kędziora, prezes PTPA, była naszym gościem. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.